Marvis Mobile Homes. Domki letniskowe dla całej falubazowej rodziny.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
I think in the next 2 weeks we will see how the weather is and then decide to maybe go to Goričan or somewhere else. I'm not sure exactly where, but yeah, we'll just wait and see what happens with the weather in the next week or two.
Na razie czekam na informację od trenera, kiedy będzie planowany trening w Zielonej Górze, ale raczej wyjadę gdzieś za granicę, pojeździć około 10 marca, pierwsze kółka pokręcić i zobaczymy jeszcze, jak pogoda przyniesie.
A ja na razie nic nie planuję. Zobaczymy, co tutaj będzie w klubie, sytuacja z torem, pogodowa w Zielonej Górze i wtedy się jakoś wyjaśni, a czego mogę oczekiwać. Pierwsze te 2-3 treningi są takie, żeby po prostu sobie pojeździć, tam nie ma jakichś oczekiwań. Oczekiwania trzeba będzie stawiać już na pierwszym meczu.
Z tego co wiem, około 10 marca jest planowany wyjazd. Jeśli nie będzie jakichś nagłych kataklizmów pogodowych, to czekam grzecznie, aż będzie możliwość pojeżdżenia w Zielonej Górze. Jeśli by coś tam pogodowo się niezbyt dobrze układało, to pewnie będziemy szukali możliwości pojeżdżenia. Duży spokój na razie póki co. Zaczniemy się dziś pod koniec pierwszego tygodnia marca rozglądać za pogodą w pierwszej fazie, a później za warunkami torowymi. Także plan jest taki, aby zacząć w Zielonej Górze. A jeszcze druga faza pytania, jak co oczekuję? Nie, no początki to są rozjeżdżenie. Po prostu chcemy, żeby były dobre warunki torowe, aby można było tych kółek pokręcić i wejść łagodnie w tą fazę sparingów.
Teraz jeszcze nie wiem, ale myślę, że jakiś trening planujemy z klubem w Pradze i tam myślę, że będę następnie jeździł.
Raczej wyjazd za granicę odpada. Będę tutaj czekał na pogodę dobrą i na wyjazd na tor. Także jak już wspomniałem wcześniej, już nie mogę się doczekać i pokręciłbym chętnie kółka.
Znaczy na dzień dzisiejszy jakby czekam cierpliwie na to, co się wydarzy w Polsce. Wiem, że plan jest około 15 wyjechania na tor w Zielonej Górze, ale wiadomo, plany są jakby, mogą się zmienić, więc nie wykluczam też wyjazdu za granicę.
No na pewno jak gdzieś tam pogoda nie będzie nam sprzyjała, to nie wiem, jak tam, czy tam klub zorganizuje jakiś wyjazd za granicę.
No a jak na razie, choć tor nie wygląda, jak tutaj tak patrzę, zbytnio optymistycznie, to czekam, żeby w tej Zielonej Górze jednak wyjechać na te pierwsze kółka.
I'm just kind of looking at the weather at the moment. We're waiting to see how things are shaping up here, but I can't wait to get on the bike. It's going to be soon. But yeah, I don't want to stop and start again, so I'll wait till the weather gets good and then be able to get on the bike and ride a lot once everything gets started.